Siemaneczko, siemaneczko widzowie, z tej strony nojczek. Dzisiaj zrobimy taki odcinek, że jeśli mnie ktoś zabije, tutaj będę pisał na czacie, żeby się do mnie ludzie tepali. Jeśli ktoś mnie zabije, wygra pięć dyszek, dobra. Więc powoli zaczniemy pisać, jeszcze tutaj przedstawię naszego trapa, jak to mniej więcej wygląda. E, pójdziemy sobie tutaj, zaczniemy tepać tutaj takiego delikwenta, knokujemy go, jak ktoś tu już wpadnie, to zobaczcie, o. Jak podchodzę na... no nie ma, nie da rady wyjść, musi tego do góry podpłynąć i widzicie, jak to wygląda. Super trap. E, jak wycyka tutaj na górę, to tutaj mamy taką fajną miejscówkę jeszcze. Tutaj możemy dokończyć typa. O, jeszcze tutaj, widzicie? Taka super miejscówka. Dobra, wysyłamy wiadomość, kto mnie zabije, wygrywa pięćdziesiąt złotych. Nagrywamy odcinek T P A nojczek, zobaczymy. Czekamy tutaj na pierwsze osóbki. Dobra, mamy tutaj pierwszą osobę. Yy, akceptujemy bluzka, dobra. Szybciutko, gdzie mamy mieczyk ten do bicia? Tutaj i czekamy tutaj na naszego delikwenta. Dobra, mamy efekty i klepiemy chłopaczyna. On tutaj już sobie nie radzi. O, jeszcze zapomniałem sobie koksa dobrać. O, patrzcie, będzie cykał. O, coś mu się nie udało. Dobra, no i mamy kolegę tutaj. O, dobra. Z tego zuku tutaj będziemy bili. No chłopak już sobie nie radzi. Czekajcie, nóżki sobie może mu zrobimy. U, pach, pach, pach. O, dobra. I mamy nóżki. Polizał. Szyb... O Jezu. Oh my god, oh my god. Dobra, poleciał. Oskubany. Wepchał mnie. Dobra. <laughs> Dobra, mam pomysła jednego. Tak pod boku trzeba wejść. Dobra. Pach. Dobra. Patrzcie, już mu zoraliśmy. No i ma nóżki kolejne, chłopaczyna. Patrzcie. Ginie. No nie, bez wyjścia, bez wyjścia. O, slash nogi użyję, patrzcie, patrzcie. Tak coś czułem, nie? Patrzcie, ile ma? O kurcze. O, laga mamy. Kurwa, na lagu jebany.
Starzenia się, zmniejsza ryzyko zawału, świetnie nadaje się.
Będzie dobrze.
Dobra, tepamy kolejnego delikwenta. Pach, pach i lecimy z chłopem. Dobra. Polecie, o, pelerynka krab, pozdrawiam. Dobra, mamy go. Mamy go. Klepiemy delikwenta tutaj naszego. Szybki ref. Szybko pach, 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 pach. No i chłopaczyny nie ma. Wyjazd tysiąc sto punkcików. Fajnie przyjmę z chęcią. No do topki myślę, że tak powinniśmy dojść, nie? Tutaj kolejny refik. Patrzcie, patrzcie, już pęka. No i polizał kolega. Dobra, to trzeba zamurować na szybko. My tutaj kolegę jemy koksika. Dobra, szybka dobierka. No i tutaj klepiemy już naszego delikwenta. O, patrzcie, antynogi używa. I my tak, pach. I znowu. Patrzcie. Oj, oj, coś się nie udało koledze. To jest najlepszy trap, jaki tylko istnieje. Tutaj kolega ma dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć rankingu z gildii Widmo. No to to już jest free kill nasz. O, patrzcie, perełkuje. O.
Dobra, szybko idziemy. O, polizał, <laughs> dobra. Dobra, <laughs> widzowie, mamy jeszcze raz Kubuś Szelo. E, teraz musimy go zabić szybko, ładnie, pach, pach, pach. Dobra, zaakceptuj. Dobra, jemy, pach, koks i szybko. Dobra, lecimy. I bijemy, i bijemy. O jebany, no wrzucił mnie skurczybyk. Patrzcie, jedna perła. Dobra. Dobra, o kurwa mać. O, oj, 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 niedobrze, niedobrze. Dobra, i poszedł. Mamy kolegę. Patrzcie, wpisujesz slash nogi. Skurczybyk jeden. Czekamy, aż mu koks minie. Poczekamy se, aż mu koks minie. On pewnie tam ma nóżki, więc patrzcie, go tam wrąbać musimy. O, widzicie jak ładnie? Patrzcie, jeszcze raz. On tam zaraz wpadnie. Skurczybyk jak lata. O, patrzcie. Patrzcie, i poleciał. Mamy go. Mamy go. No i już kolega... O, użył jeszcze raz koksa. Kurczę, ile kolega ma koksików. Dobra. Dobra, wychodzimy. Szybki ref. O kurczę. No to mamy chyba problem jakiś mały, nie? No to mały problem. Dobra, szybki koks. I patrzcie. No i mamy go znowu. Już myślałem, patrzcie, padła mu już bania i nie wyrobi. No i polizał kolejny. I ciach. Jesteśmy, dobra. Chłop użył sobie antynóżek. O, co jest? Dobra, i patrzcie. No i mamy go w nóżkach, kolegę. Co jest z kolegą? Patrzcie, o. O, i znowu. No, jak chłop nie ma zapasowego seta. Oj, oj, ale mu się przyfarciło. O, mi po... nieszczęściło, dobra. Nie wiem, co ja zrobiłem, widzowie. Ale jakiś unlucky moment to była sytuacja. Patrzcie. I go wklejamy znowu tam. I patrzcie. On antynóżki i on znowu tam wlatuje. No i kurczę, ile on ma tych emeraldów se pobrał. Skurczybyczek jeden. Dobra, i ginie, patrzcie. I znowu leci. dziewięćset pięćdziesiąt pięć rankingu, zjadł sobie koksa, to, to nie ma sensu go bić, nie? Patrzcie. O, cyk. A on antynóg, tych podwodnych butów nie ma, więc to i tak jest win dla nas. Zjedzmy sobie tutaj refa. Skurczybyk, jedno H P. A, dawaj, dawaj. Dobra, polizał skubany.
Dobra, dobieramy się i tutaj klepiemy delikwenta. Chłop nie wie, co się dzieje już. Patrzcie, będzie używał antynóżek? Nie, perełki. Nie, antynóżek. Nie. Patrzcie. Dobra, szybko idziemy tam do niego na górę. O, tu go mamy. Dobra, chłop patrzyna już tutaj zginie. Dobra, ten chłop nie chce najwyżej śpiewać, to go zabijamy. Kubuścielu, mówiłem, że ci dam zaraz, tylko skończę tutaj nagrywać, to ci zaraz jeszcze dam. Dobra, polizał kolejny. Yo, szybka reklama najlepszego makra, klikera, jaki jest tylko dostępny w Polsce. Chlebek Clicker posiada naprawdę dużo funkcji, które możecie zauważyć teraz na ekranie. No, z kodem nojczek macie pięć procent zniżki, więc naprawdę super okazja, w przyszłości pewnie będzie więcej. Bierzcie, korzystajcie, a i nie zapomnijcie tylko, jak będziecie kupowali, wejść na Discorda chlebek Clickera i stworzyć ticketa, że jesteście ode mnie, widzowie, no. A, bym zapomniał, zostawcie swój nick w komentarzu i wtedy będziecie mogli wygrać chlebek Clickera na siedem dni. Dobra, mamy go znowu w liściach, on tu znowu antynóżki i pach, znowu leci. I cyk, my znowu se tu siadamy i polizał tutaj kolega. Dobieramy się. Oj, nie dobrałem tego efektu. Hitniemy go tylko, kupujemy i szybko go hitamy. Ile ty masz? Ile ty masz? Dobra, zjedzmy sobie refika. Dobra, i chłopaczyno, lecisz tam w tamtą stronę. Jesteśmy obaj na refach, jak się nie mylę. Albo się mylę. Dobra. A jednak nie. Kurczę, mogłem go klepać do końca. O, szybko, szybko, szybko widzowie. Dobra, zmienił sobie seta, my sobie też zmienimy secika. Dobra, wpadł tutaj. Dobra, i czekamy na ciebie, nie używamy pereł. Dobra, chłopaczyno, lecisz tu. Zjadłeś sobie koksa. Szybko my też jemy. O ty dziadu, tutaj mi trapa psujesz. Mam nadzieję, że nie masz refów już, bo jak masz, to lipa będzie. A, dobra, weźmy cię tu normalnie, tak? O, patrzcie, widzowie. O, mamy go, widzowie. No to, dobra, polizał fakturka, lecimy dalej. To klepa, bla bla bla, zapraszam. No i zabijamy chłopaczyna. Tutaj hitnę go tylko. O, już dostaniemy za niego. Dobra, no to go klepiemy do końca tutaj, kolega. Patrzcie, patrzcie, to musi być dobra akcja. On to zrobi w nieodpowiednim momencie, wpisze slash nogi. Ile on ma? dwa tysiące rankingu. No to to jest dobra oferta, patrzcie. I nogi. I znowu, ale nie dla mnie te numery, kolego. O, dobra, jem. On też zjadł. Dobra, tylko co on zjadł, widzowie, teraz? Dobra, szybko jemy refika. O, mogłem koksa zjeść, albo dobra. No i wpada znowu do dziury. Dobra, no i mamy tutaj kolegę, kolega ginie. Kultura, dobra, lecimy z tym.
Patrzcie. O. Chciałem idealnie mu na pół zostawić i go podlać, nie? <laughs> Kurczę, efekty. Dobra, hitamy kolega. Ile za niego dostaniemy? sześćdziesiąt pięć. Dobra, no to zabijamy go, nie? Tutaj kolejny łucznik to jest, widzowie. Wy jesteście strasznymi łucznikami i muszę tutaj strefować was. Kolega ma tysiąc dwieście punktów. Co on zrobił? Dobra, zabijemy go tutaj. Mam nadzieję, że on nie jest na koksie, nie? Dobra, albo sobie pierwsi zjemy koksa. Będziemy mieli przewagę wtedy, on pomyśli, że mamy refa albo coś takiego. No i po prostu go zabijamy tutaj, bo on może też jest na koksie. Ta, za długo trzyma. Pierwszy zjadł koksa jednak. No tak myślałem coś, więc to było um, takie, można powiedzieć, że wiedziałem o tym, nie? Dobra, patrzcie, czekajcie, trzeba go gdzieś wpuścić, nie? Dobra, widzowie, zrobimy sobie nóżki takie. O, skurwysyn. Dobra, ładnie to roz... Zrobił to. Dobra, jest na koksie, to sobie będziemy go odknokiwali, bo trzeba jak najdłużej wytrzymać. Dobra, repamy i od razu wchodzimy w niego, nie? Dobra, patrzcie na to. Skurczybyk. Dobra, trzeba to inaczej zrobić. Po prostu się wkopiemy do niego. Patrzcie. Po... Dobra, jemy. Jesteśmy prawie jednego refa całego do przodu. O kurwa. Nie spodziewałem się tego, że rzuci perłę we mnie. Że tak się napoci. Dobra, musimy zjeść koksika niestety. O, widzowie, trochę lipa. Patrzcie, on chyba nie ma. Dobra. Mamy go w krzaku jakimś takim. Sobie wymieńmy szybko secika. Pach, pach, pach. Dobra, jemy. Dobra, i oramy jakie, nie? O, dobra, udało się. Abym zjadł tego refa, bym nie zorał, nie? Bo coś te, takie przeczucie miałem. Jo, widzowie, zapomniałbym, zostawcie w komentarzu swój nick, to w następnej edycji rozlosuję dla was trzy elity, rangi, vouchery rozdam, więc piszcie nick, zostawcie like i no i powodzenia w sumie. Dobra, znowu O G bla bla bla, ten ziomek tepa do nas. Eee, o kurde. Dobra, hitniemy go tylko. Dobra, szybko efekty. I lecimy. Ile za niego dostaniemy? czterdzieści pięć. Kurczę, trochę mało, do topki nie będzie, ale go zabijemy. Patrzcie, on już używa antynuk. A nie, polizał, dobra. <laughs> No to szybko poszło. A, wylogował się podczas walki. Dobra, to nie było tematu jednak. Patrzcie, jak dostał już. No i w trapie jest darmowe pięćdziesiąt cztery punkty. Chłopak nie ma gildii. tysiąc dwieście rankingu. Oskubany wycykał. Dobra, patrzcie, ile on ma. pięć sekund jeszcze. Dobra, weźmy go w tamtą stronę, może trochę whitajmy. No i on tu już ginie. Bierzemy zwykły mieczyk. Jeszcze krytami mu dajemy, patrzcie. Jak ładnie. O, seta zmienia.
No i polizał, M jeden Otek leży. Tutaj darmowy ranking. Zostało już nam naprawdę bardzo mało. Jesteśmy dwudzieści, kurwa, dwudzieści pięć w topce. Szybko pójdzie, nie? Szybko pójdzie. Da pelerynka gildyjna. Dobra, tepa kolejny, Jankleosia. Dobra, akceptujemy. Kolega. Pach, pach, pach. O, co jest? Dobra, patrzcie, hitamy go. No i to już free kill jest, nie? Weźmy sobie z knokiem tylko mieczyk. O, ko koksa zjadł, niedobrany tepał jak widać. Eee, no to free kill, nie? Śpiewa D C, dobra. Dobra. D C, nojczek. Czekamy, czekajcie. Dobra, to szybkie cięcie.
Nie zabijaj mnie, proszę.
No co zaśpiewasz?
Nie wiem. Co chcesz?
Blaskotek na płotek.
Blaskotek na płotek.
<laughs> No. No, lecisz, lecisz.
Ładna piosenka niedługo.
Albo nie, big klamoty, big klamoty. Dawaj, lecisz, lecisz. No dawaj.
Big klamoty, big klamoty, big klamoty.
No to giniesz w takim bądź razie, giniesz.
No nie, proszę, proszę.
No to śpiewaj.
Śpiewam. Śpiewam.
No to śpiewaj, chłopie.
No śpiewam, nie bij, proszę już.
No to w dziada ze mną giniesz, chłopie.
Nie.
No to <laughs> kurwa.
Nie śpiewam, śpiewam.
Powiedz pozdrawiam YouTube nojczek.
Pozdrawiam YouTube nojczek.
No dobra, to cię daruję. Ale nie bij mnie.
Nie, nie ściągam.
<laughs> No to giniesz, chłopie.
Dobra, to nie bij, nie bij. Ściągnę, nie bij. Ściągnę.
Dobra, to ściągaj.
No to nie bij.
No nie, no to giniesz, chłopie. Trzeba było, trzeba było, trzeba było nie jeść tego koksa.
Kurde.
Przyznaj, że chciałeś mnie zabić wtedy.
No chciałem, kurde, nie udało się.
No, wiedziałem, wiedziałem. No. Tutaj nie przechytrzysz mistrza. O, trzymał już sobie koksa. Ten Jank Leosia znowu do mnie tepa. No, a tutaj gościu nie ma butów, więc to i tak już tutaj poliżę. No najlepsze trapy. tysiąc osiemset punktów. Dobrze, będziemy mieli topkę po tym fragu, nie? Musi się udać, widzowie. Tutaj jeden zero. Kurczybyk. Wiedziałem, jak tą perłę trzymał. To ja to już czułem, nie? Czułem to po prostu. Kurwa. Och, dziadu mały, chodź tu. E, efekty na kopanie. Mam nadzieję, że tu tunela żadnego nie ma. Kurwa, nie no, serio widzowie, serio? Taki typ mi zora. Dobra, nie no, mamy go. Już myślałem. No i chłopak ginie i polizał. I uwaga, jesteśmy w topce, top piętnaście. Widzowie, udało się, jesteśmy w topce. No to, to by było na tyle tego odcinka. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić swój nick w komentarzu, bo losuję trzy elity, vouchery na następną edycję na x d m c kropka p l, więc do zobaczenia i cześć. Yo, psz.